Man, you'll stare into the eyes of the demon.
Cześć, z tej strony Kiseki Naraku z polskiego pokolenia graczy. Ja was zapraszam w tej chwili, drodzy widzowie, do obejrzenia trzeciego odcinku z serii y, Konsorcjum Tytułów Niebanalnych, czyli w co warto było kiedyś zagrać. W owym materiale zobaczymy grę Metal Gear Solid w wersji wideo z platformy P S X. Y, gra wydana została przez firmę Konami, wypuszczona trzeciego września dziewięćdziesiątego ósmego roku w Japonii, dwudziestego pierwszego października w Stanach Zjednoczonych oraz dwudziestego szóstego lutego na terenie Europy i to było w wersji na P S X. Oczywiście gra również się ukazała na platformy komputerów stacjonarnych i to nie za sprawą firmy Konami, tylko za sprawą firmy Microsoft.
The bright dot in the middle is you, Snake.
Tytuł ten jest określony jako gatunek Stealth Action Video Game, w którym nie zobaczymy Szakardana jak na prezentowanym materiale, yy, aczkolwiek przyjdzie nam się skradać, strzelać do złych terrorystów, pomyśleć nad opracowaniem skutecznej metody, by zejść dalej oraz ocalić świat, czyli to, co zazwyczaj robimy w grach wideo.
The red dots are your enemies, and the little plum shape represents you. Be careful, Snake. The genome scientists are highly developed sensory hearing therapy.
First,
Krótkie wprowadzenie, jeśli chodzi o tę serię, bo to nie jest pierwsza część gry.
disposal site and look for the DARPA chief.
The DARPA suggested that Snake use transmitting nanomachines too.
Metal Gear Solid jest kontynuacją znanej sagi Metal Gear, znanej z komputerów M S X, platformy, która górowała na terenie Japonii przed
It should appear on your radar as a green dot.
Get whatever information you can from him about the terrorists.
powstaniem Nintendo, w której to musieliśmy wcielić się w rolę Solid Snake'a, przebijać się przez następne lokacje, pokonać terrorystów oraz ocalić świat, czyli to, co wymieniłem wcześniej.
Be for my weapon.
Snake, your radar is the best, by the way, but if you're discovered by an enemy, you won't be able to use it.
Akcja gry zaczyna się parę lat po wydarzeniach z Metal Gear Solid Snake. Mamy rok dwa tysiące piąty.
Yes, it keeps jamming you, Snake, afraid.
Zostajemy wysłani na, do fabryki firmy DARPA oraz firmy ArmsTech, umiejscowionej na wyspie Shadow Moses, która mieści się na Alasce, czyli mroźne
Yes, it's all made of the currently existing technology. You won't be able to use it in an area with strong harmonic resonance, so be careful.
We'll be monitoring your movements by radar, so contact us by
klimaty, więc nie zapomnijcie wziąć rękawiczek. Chociaż niekoniecznie będą musiały być potrzebne, bo atmosfera na wyspie będzie gorąca.
Got it. Call him.
Dlaczego? Fabryka zostaje przejęta przez grupę terrorystów znaną jako Foxhound.
Seriously, Snake, so call if you need any information or advice. I'm also in charge of the mission here.
Grupa ta kiedyś była grupą operacyjną państwową, która specjalizowała się w tajnych misjach.
Contact me if you want to call your current status.
Dlaczego doszło do dezercji tej grupy?
My frequency is one four zero point nine six.
To nie w tej części programu, panowie.
It's a dedicated frequency for sending data.
Ewentualnie, jeśli chcecie, to wgłębcie się w ten świat. Ja tylko powiem, że jest to grupa bardzo niebezpieczna, której celem jest uzyskanie
Don't forget it.
Except for your binoculars, you're naked.
od rządów U S, czyli Stanów Zjednoczonych, miliona dolarów oraz ciała byłego bohatera wojska amerykańskiego, jakim jest Big Boss.
You need to arm yourself with whatever weapons you can find. First I was strip searched by Doctor Naomi here, and now my weapons are taken away.
I tutaj dziwota, nie, panowie nie chcieli żadnej królewny przy okazji.
Imagine yourself in that position.
By przerwać działanie terrorystów, zostajemy wysłani jako Solid Snake na wysepkę, by ocalić
Well, you made it back in one piece. You let the strip search on you.
Oh, won't do that, Doctor.
zakładników, a naszym priorytetem będzie Donald, i to nie McDonald, tylko Anderson, szef firmy DARPA,
By the way, sorry to disappoint, but I did manage to smuggle out my smokes.
How did you do that?
oraz Kenneth Baker, prezes Armstechu.
In my stomach, thanks to the shot you gave me that suppressed my stomach acids.
Ponadto mamy powstrzymać terrorystów, czyli upewnić się, czy groźba użycia przez nich broni nuklearnej jest możliwa, a
Cigarettes? How are those going to
You never know.
jeśli tak, to mamy ją zniszczyć, jeśli nie, to nic w tej kwestii nie robimy, aczkolwiek jeszcze musimy unieszkodliwić terrorystów. To tyle na początek, więcej proszę, zapraszam do gry się wgłębić w jej świat, bo jest całkiem fajnie skonstruowany.
If you want to get in, there is the front door.
Jeśli chodzi o gameplay, to mamy tu do czynienia z grą, której priorytetem nie będzie zabijanie wrogów, będzie skuteczne skradanie się tak, by nasz przeciwnik nie mógł nas zauważyć.
It's the fastest way. There's too much risk of being spotted by the enemy. I can't just knock on the door and ask them to let me in.
Do dyspozycji mamy niemały arsenał, mamy pistolet, karabin maszynowy, karabin snajperski, rakietnice, trzy rodzaje granatów, ładunków wybuchowych, naprawdę jest tego sporo.
There's one sentry on the left and one on the right. They're armed with five five sixes and pineapples.
2 19I to jeśli chodzi o walkę, bo jeśli chodzi o infiltrację, to mamy gogle termiczne, mamy radar, na którym nam się wcześniej wyświetlił Szakardan,
What about the air duct near the door?
na którym nie zobaczymy Szakardana, zobaczymy sobie natomiast kamerki, rozstawienia przeciwników i ich zakres widzenia.
There should also be floor.
Arsenał, czyli mamy spory, bo jeszcze są noktowizory, papierosy i na takie pierdy. Yy, jak możemy to wykorzystać? Albo jak możemy wyko- no możemy to wykorzystać na parę różnych sposobów.
Can't see it from here.
Możemy też wykorzystać samego siebie, to znaczy, aby pozbawić przeciwnika życia.
I'll meet you inside the base right away.
Nie musimy tego zrobić za pomocą broni palnej.
I'm counting on you, Snake.
Możemy go ogłuszyć, możemy go udusić, yy, możemy go też ominąć po prostu. Yy, czyli opcji też mamy sporo, a omijanie jest wskazane, w przeciwnym wypadku będziemy srogo karani napisem Game Over. Co do samego przebiegu rozgrywki, to mamy tu do czynienia z widokiem z góry. Mamy rzut izometryczny osadzony w środowisku trzy D, co jest rzadkością jeszcze na tamte czasy. Dodatkowo grę charakteryzują trzy rodzaje przebiegu rozgrywki. Pierwszy podstawowy, czyli infiltracja, w której to penetruje bazę, ewentualnie próbuje odciągać przeciwników tak, by przejść do następnej lokacji. Tryb ucieczki, w czasie do którego mam dziewięćdziesiąt dziewięć sekund na skuteczne ukrycie się przed wrogiem, gdy ten zdąży nas odnotować, a może to zrobić za pomocą owych kamer, może zauważyć martwe zwłoki kolegi, może też nas zauważyć, może zauważyć ślady na śniegu, może zauważyć ślady wody na podłodze. Czyli mamy tego sporo. Mamy też tryb walki, w czasie to którego przeciwnik będzie mógł nas, znaczy będzie mógł, będzie chciał nas wyeliminować. W takim przypadku możliwości mamy dwie. Albo my ich się pozbędziemy, co nie jest łatwe, bo wyobraźcie sobie ten wredny, nazwijmy go przysłowiowo Maciek, nie obrażając Maćków, wali przez walkie-talkie i mówi: He, ty, Zenek, mam tu następnego jelenia do strzelenia! No i próbuje, wzywa w ten sposób naprawdę liczne wsparcie, którego pozbycie się nie jest łatwym zadaniem, więc zalecam opcję drugą, czyli uciekać, jak w przypadku kanarów w autobusie. Samo sterowanie jest bardzo intuicyjne. Opanowanie klawiszologii na padzie nie zajmuje nam dużo czasu, nawet na klawiaturze w wersji pecetowej, chociaż tam nie znalazłem wszystkich klawiszy. Wygodniej było na padzie. Ponadto jest wygodne, co już do czego chciałem dojść wcześniej. Prowadzenie postaci przy towarzyszącej nam kamerze, jak widzicie, na, na materiale wideo nie jest trudne, nie sprawia problemów, a samych przeciwników pomimo takiego rozwiązania widzimy albo za pomocą radaru, albo za pomocą perspektywy pierwszej osoby. Czyli no, mamy dobrą w miarę widoczność jak na tamte czasy. Tylko jeśli chodzi o tutaj perspektywę pierwszej osoby, to jest jeden minus tej produkcji, mianowicie nie możemy za jej pomocą strzelać z, każdy, z każdego rodzaju broni. To znaczy w tej chwili sobie wziąłem Sokoma i ja Sokomem mogę tylko strzelać za autocelowania, które jest całkiem wygodne w tej grze, aczkolwiek żałuję, że nie mogę sobie sam wycelować w terrorystę i go zdjąć sobie z dystansu. Jeśli miałbym czasem taką potrzebę, mogę to zrobić tylko za pomocą rakietnicy czy też yy, karabinku snajperskiego.
I to tyle, jeśli chodzi o sam gameplay. Graficznie gra nam oferuje zróżnicowane lokacje, od małych ciasnych korytarzy po luksusową część biurową, hale magazynowe i nieliczne, aczkolwiek jak na tamte czasy naprawdę duże przestrzenie otwarte. Pomimo kwadratowatości to mamy bardzo fajnie skonstruowane postacie. Terroryści się różnią od siebie czasem mundurkami, czasem kolorem włosów, a główne postacie naprawdę się od siebie różnią całkowicie wyglądem. Czyli mamy fajnie, fajnie to zrealizowane, ponadto mamy filmowo zrealizowane cutscenki, które zawierają, zabierają nam, tutaj muszę się poprawić, dech w piersiach przy wypowiadaniu wow. I to była wersja skrócona, bo naprawdę tu mówimy to trochę dłużej. Czyli graficznie mamy iście epicko. Całość nam dobudowywuje bardzo dobre udźwiękowienie. Słyszymy wyraźnie, jak przeciwnik do nas z jakiej broni lutuje. Ponadto słyszymy, po jakiej nawierzchni chodzimy. Całość jeszcze nam pięknie uzupełnia świetnie wykonany dubbing. Usłyszymy tutaj takie gwiazdy jak Davida Haytera, Kim Clare, Debbie Mae West, Jennifer Hale, Hale znaczy się, przepraszam, Christophera Randolpha i wielu bardzo brzmiąc, bardzo przekonywująco brzmiących aktorów, którzy naprawdę tak, tak się postarali, że czujemy ich ból, czujemy ich śmiech, czujemy powagę, czujemy krew z nosa, czujemy wszystko dosłownie. Całość nam jeszcze doprawia tutaj dwóch panów, którzy nadzorowali oprawę muzyczną. Nie chcę ich przekręcić, Takanashi, Takanari znaczy się Ishiyamae oraz Gigimerniego. To, to są panowie, którzy naprawdę postawili niezły nacisk na oprawę muzyczną, co tylko dopiesze nam całości. Tak więc w skrócie, czym jest Metal Gear Solid? Jest to bardzo wykonana dobrze gra akcji, w której celem jest nie prosta siepa, tylko skuteczna infiltracja terenu za plecami, wyjątkowo dopracowana fabuła, świetnie wykonany dubbing oraz oprawa muzyczna, które doprawiają nam całość niczym wisienka na torcie. Jaką grę tej grze mógłbym wystawić? W tej chwili, biorąc pod uwagę, że to jest gra stara, aczkolwiek jest mnóstwo fajnych rozwiązań, takich jak rozsadzanie ścian, dekoncentracja przeciwników i wiele, wiele innych, to dziewięć na dziesięć, proszę Państwa, ja tej grze daję. Gra jest ambitna. Jedyny minus, jaki tutaj odnotowałem, to jest brak możliwości celowania z tej pierwszej perspektywy każdym rodzajem broni, bo tak to się do gry nie przyczepię. Dlatego też produkcja ma dziewięć na dziesięć i z tej strony ode mnie to wszystko. Wesołych świąt Wam życzę i zapraszam do następnego egzemplarza Press Start oraz konsorcjum tytułów niebanalnych.